Witajcie w pierwszej telezakupowej programie, którym emitujemy w godzinach porannych i wieczornych.
Będziesz jej używać każdego dnia.
Wow, to ostrze jest super czyste. To, co najbardziej podoba mi
Również pokazujemy programy informacyjne takie jak Poranek czy też rozrywkowe, czyli Milionerzy z telewizją. Ale teraz też już wkrótce będzie nowy serial, ale jeszcze nie wiadomo, w jakiej nazwie wprowadzić.
Nieważne jak walczysz z małym lub dużym przeziębieniem, zawsze warto też mieć pod ręką Vicks VapoRub. Vicks VapoRub łagodzi objawy przeziębienia, zatkany nos, katar i kaszel, aby cała rodzina mogła spać jak dzieci. Vicks VapoRub. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Brak łupieżu czy piękne włosy? Nie musisz wybierać, bo jest szampon Pirolam. Jedyny taki szampon, który zwalcza łupież oraz pielęgnuje włosy. Znajdziesz go w aptece. Pirolam. Wybierz brak łupieżu i piękne włosy. Wypróbuj w saszetkach.
Jak chcę udekorować dom na święta? Hmm, klasycznie? Kolekcja Tradycja już od pięciu złotych. W skandynawskim stylu? Kolekcja Natura już od pięciu złotych. A może z błyskiem i lśniącą kolekcją Glamour? Też od pięciu złotych. Mogę sobie pozwolić na wszystko. Święta? Tak jak chcę. Pepco. Święta niskich cen.
Nowe orzeszki?
Felix Fusion.
Fiu, fiu.
Połączenie orzeszków ziemnych Felix i intensywnych przypraw daje zniewalający smak. Felix Fusion. Idealne połączenie orzeszków i intensywnego smaku.